So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie na kanale, no i filmie informacyjnym. No i z okazji rozpoczęcia wakacji powstał winiaczowy Discord. No teraz dużo osób będzie miało całą masę wolnego czasu. Jak ktoś nie wie, co to jest Discord, no to jest to zwykły komunikator, coś jak teamspeak, no ale no jak widzicie, z TeamSpeaka już zrezygnowaliśmy, no i wszyscy przechodzą na Discorda. W tym krótkim filmie chciałbym was na niego zaprosić, wystarczy, że klikniecie w link, który jest podany w opisie, no i od razu w przeglądarce będziecie mogli do nas dołączyć. No jednak polecam zainstalować aplikację na komputer i na telefon. Aplikacja jest w pełni darmowa, więc jest to duża zaleta, no bo na przykład w przypadku aplikacji teamspeak, no to tam już trzeba płacić, jeżeli chodzi o aplikację na telefon. Pewnie też zapytacie, dlaczego przeszliśmy na Discorda, no i pierwszy powód jest taki, że dotychczas komunikator, w tym przypadku teamspeak, dzieliliśmy z tostami, co było dużą wygodą. No teraz każdy ma swoje podwórko, tosty też przechodzą na Discorda, no i mają osobny serwer, no ale przechodzenie między serwerami jest bardzo wygodne, bo robi się to tylko jednym kliknięciem. No w przypadku TS-a trzeba było się trochę naklikać. No także mamy swoje podwórko i można to prowadzić po swojemu. Drugi powód jest taki, że Discord ma większą funkcjonalność i bardziej wspiera gamerów oraz streamerów. No łatwo tutaj kogoś znajdziecie do grania, także pisanie postów na grupie na Facebooku już nie będzie potrzebne, no bo po prostu wbijecie na takiego Discorda, no i pytacie się, kto z obecnych gra, i po prostu tworzycie ekipkę. Możecie nawet spojrzeć na pasek z prawej strony ekranu i zobaczyć, kto gra na przykład w GTA, i napisać do takiej osoby, czy chciałaby z wami pograć. No niekoniecznie musi to być też GTA, może to być też każda inna gra. Na przykład wczoraj widziałem, że utworzyła się jakaś ekipka do grania w Overwatcha, także no jak widzicie, da się. Można też używać przeróżnych nakładek w grze, co też jest bardzo fajną sprawą. O trzeci powód już wam tutaj troszeczkę wspomniałem na wstępie tego materiału. Jak ktoś z was nie ma zainstalowanego Discorda, to może bez problemu korzystać z niego w przeglądarce. No jednak tutaj zachęcam do pobrania aplikacji na komputer oraz telefon. Aplikacje są w pełni darmowe w porównaniu do konkurencyjnych komunikatorów. Także jest to bardzo fajna sprawa. Czwarty powód, dlaczego przeszliśmy na Discorda, jest taki, że mam możliwość informowania was na przykład o trwającym live, o nowym filmie na kanale, albo na przykład o organizowanym jakimś evencie w grze. Na przykład ostatni taki event był przedwczoraj i robiliśmy bitwę morską na BWP. No i odcinek z tej bitwy został też nagrany na mój kanał. Na tym evencie było 16 osób. No także zawitanie do nas na Discorda jest zdecydowanie lepszą opcją niż po prostu dzwonek przy subskrypcji na YouTubie, także to też jest bardzo, bardzo dobra zaleta. Piątym powodem dla was, dlaczego warto do nas wpaść, może być nawet to, że swobodnie możecie ze mną pogadać. Obecnie przesiaduję na Discordzie przez większość dnia, także no można to też traktować jako formę kontaktu ze mną. Oczywiście istnieje wiele powodów, czemu przeszliśmy na Discorda, czy to administracyjnych, czy to związanych z funkcjonalnością tego serwisu. No jak widzicie, siedzi tutaj już na tym serwerze bardzo dużo osób i na pewno po tym materiale no będzie tych osób jeszcze więcej. No tylko też uprzedzam, że zaraz po wrzuceniu tego materiału może być niezły no po prostu młyn na Discordzie, na serwerze. No bo zacznie wbijać dużo osób z różną jakością mikrofonu, ale administracja jest na to gotowa. No i będziemy to wszystko ogarniać tak, aby korzystanie z naszego serwera było dla was jak najprzyjemniejsze. No i dla osób dorosłych przygotowane są też specjalne roomy, gdzie wstęp mają tylko osoby z rangą plus 18. Powstaną też pokoje dla osób między wiekiem 15 a 18. No sytuacja trochę tego wymagała, no bo na serwer wbijają osoby w różnym wieku, czy to osoby w wieku gimnazjalnym, czy to osoby w wieku studenckim. No i przeważnie dana osoba woli grać z rówieśnikami, więc dlatego takie kanały zostały stworzone, no i spełniają swoje zadanie. No i to właściwie tyle, mam nadzieję, że Discord będzie wam służył, tak jak mówiłem na wstępie tego materiału, stworzyliśmy go specjalnie dla was z okazji rozpoczęcia wakacji. No i dzięki niemu na pewno znajdziecie kogoś do wspólnej gierki, czy tam do podłapania jakichś nowych znajomości. No a z mojej strony to tyle, także widzimy się w kolejnym materiale, do zobaczenia wszystkim, cześć!